Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Dzisiaj zapraszam Was do kolejnego rozpakowania pudełka, do kolejnego unboxingu. Chciałbym bowiem kontynuować serię materiałów, które poświęcam systemowi HEXPLORE It. I tak jak sygnalizowałem wcześniej, dzisiaj chciałbym pokazać Wam ostatnie z pudełek, które dotarły do mnie w ramach kampanii na Kickstarterze mającej na celu wydanie gry Forests of Adrimon. Grą, którą dzisiaj Wam pokażę, jest rozszerzenie do Forests of Adrimon noszące nazwę Return to the Forests of Adrimon. Pokazywałem Wam już na naszym kanale unboxing The Valley of the Dead King, później Return to the Valley of the Dead King, później Forests of Adrimon, a teraz unboxing rozszerzenia do owych lasów Adrimon. Pudełko bardzo podobnych rozmiarów i kształtu jak w przypadku Return to the Valley of the Dead King, bo i idea wydawnicza przyświecająca Mariucci J. Designs, a więc wydawnictwu, które stało za tym tytułem, była w zasadzie taka sama jak w przypadku Return to the Valley of the Dead King, a więc mieliśmy podstawową wersję gry, w jednym przypadku The Valley of the Dead King, w drugim The Forests of Adrimon, a później dwa rozszerzenia, w których znalazło się, no właśnie, co znalazło się w pudełku do Return to the Forests of Adrimon. O Dolinie Martwego Króla już rozmawialiśmy, pokazywałem zawartość tego pudła, ale co w rozszerzeniu Return to the Forests of Adrimon? Czy to będzie coś innego, czy może bardzo podobna zawartość? O tym właśnie w dzisiejszym unboxingu. Samo Return to the Forests of Adrimon jest grą, w którą nie zagramy, nie posiadając podstawowej wersji gry, a więc The Forests of Adrimon. Jest to tytuł, za którego wydanie odpowiadają, czy też autorami tego tytułu są Jonathan Mariucci, Nathan Laws oraz Katki Mundri. Tytuł jest przeznaczony dla graczy w wieku gdzieś tam 13+, choć zawiera elementy zależne językowo, a więc do Forests of Adrimon, jak i do rozszerzenia do tej gry siądziemy raczej w gronie osób, które władają angielskim, choć ważne jest podkreślenie tego, że jest to gra kooperacyjna, czyli de facto możemy grać w nią niekoniecznie posiadając wysoką znajomość języka angielskiego, bo ktoś ze współgraczy może nam tłumaczyć elementy, które znajdziemy w tej grze. Oczywiście grając z językiem angielskim w większym stopniu docenimy pewne walory narracyjne tego tytułu. Nie przedłużając już przejdźmy teraz do otwarcia pudełka. Zobaczmy, jak wyglądają elementy zamknięte w Return to the Forests of Adrimon.
Poniżej pudełko do Return to the Forests of Adrimon, rozszerzenia do HEXPLORE It. Pudełko rozmiarów takich samych jak gra podstawowa, jak dwa wcześniejsze tytuły, które wcześniej prezentowałem Wam na kanale, ale jest to pudełko płytsze od The Valley of the Dead King, od The Forests of Adrimon. Jest to pudełko dokładnie tych samych rozmiarów, takiej samej głębokości jak to, które pokazywałem Wam w trakcie unboxingu Return to the Valley of the Dead King, bo generalnie podejście i format jest taki sam, mianowicie część elementów została zamknięta w podstawowym pudle, a reszta w pudełku z rozszerzeniem. Return to the Forests of Adrimon, tak jak widać, jest okraszone klimatyczną okładką, choć powiem szczerze, jeśli mam porównywać Return to the Forests of Adrimon do Return to the Valley of the Dead King, to zdecydowanie, zdecydowanie wybieram Return to the Valley of the Dead King. No Alabast bije po prostu wszystko. Po drugiej stronie pudła tradycyjnie rzut oka na zawartość komponentów, które są zamknięte w owym pudle. Bardzo fajna, bardzo fajna zagrywka marketingowa. The way is dark. No i to od razu przykuwa uwagę wszystkich tych, którzy są pewnie zainteresowani mrocznymi klimatami w grach planszowych. Rzut oka na zawartość elementów, lista owych komponentów i nie pozostaje nic innego jak zajrzeć do środka. Otwieram w związku z tym pudło. Najpierw zdejmę folię, a teraz czas na zajrzenie do środka. Na górze to samo, co mieliśmy w Return to the Valley of the Dead King, a więc arkusz, na którym znajdziemy traits, a więc cechy, które będą dodawane do podstawowych ról oraz kart charakteru, z których budujemy nasze postacie. A więc, tak jak można zobaczyć, będzie kilkanaście różnych cech, które można będzie przyporządkować naszym bohaterom, na przykład agresywność, agresję, łagodność, dzikość i tak dalej. Każda z tych cech będzie miała pewne bonusy, jak i również negatywny wpływ na nasze podstawowe cechy. Będzie nam mówiła, jak można zdobyć kolejne poziomy owej cechy i jednocześnie informację, co taka cecha nam oferuje. Z boku tego arkusza żetony dodatkowe, te będą żetonami, które będą wykorzystywane przez Adrimon. No i żetony dodatkowe, żetony części z postaci, części z bossów, których znajdziemy w The Forests of Adrimon. Będą one wykorzystywane do oznakowywania pewnych informacji w trakcie rozgrywki. Arkusz dosyć cienki, a więc będą to żetony, które będą troszkę cieńsze od tego, co znaleźliśmy w podstawowej wersji gry. Co mamy w pudle?
Kostki trzech kolorów bardzo mogą nam się kojarzyć z tym, co mieliśmy w Return to the Valley of the Dead King, bo to są dokładnie te same kości, które pewnie będą wykorzystywane przez Adrimon. Dalej otrzymujemy arkusze dużego rozmiaru. Z jednej strony znajdziemy Exclusive, a więc nowe postacie, w tym przypadku The Realm Crosser. Zobaczmy, jak prezentuje się ta pani, niezwykle klimatycznie, widać, że dysponuje ona jakąś potężną magią. Później mamy dodatkową postać, ale zobaczmy jeszcze na ten charakter, The Wellspring Channeler. Kolejna postać, którą będziemy mogli grać, dosyć mocne parametry. Być może tak jak w Return to the Valley of the Dead King będziemy mieli dosyć mocne postacie w owym rozszerzeniu. Tu widzę, że grafika przypominająca kogoś na kształt centaura. Kolejne karty, jeszcze mamy jedną postać, The Rune Master, kolejna z tych, które będziemy mogli się wcielić, korzystając z tego rozszerzenia. I z tyłu również klimatyczna grafika, tak jak w przypadku każdej z postaci występujących w systemie HEXPLORE It. Nowi bossowie, The Noble, a więc mamy jakiegoś szlachcica, który gdzieś tam się zabłąka po drodze. The High God Captain, to będzie z kolei już szósty poziom. Do Adrimon za moment wrócę. Hyperion, ósmy poziom, czyli zdaje się, że bardzo potężny przeciwnik, choć jego parametry nie są aż tak powalające jak w przypadku niektórych bossów wyższego poziomu. Być może jego umiejętności są bardzo mocne. The Dryad Elowen. No cóż, 130 i 130, 85. Dziewiąty poziom. Jest to tyle dziwne, że Elowen przecież była pozytywną postacią. No ale najwidoczniej została także przez Adrimon opanowana. No i właśnie, Adrimon the Magi. Z jednej strony znajdziemy jej rysunek. To jest ten sam układ jak w przypadku Return to the Valley of the Dead King, a więc mamy skrótowe podsumowanie, jak wygląda tura, jaką będziemy rozgrywać. Mamy także tabelę mówiącą nam o nagrodach, które możemy zyskać w trakcie rozgrywki, grając Adrimon, no i arkusz Adrimon, na którym będziemy oznakowywać jej parametry oraz będziemy podnosić nasze cechy, korzystać ze zdolności i korzystać z rytuałów. A więc wydaje się, że układ mechaniczny będzie pewnie podobny do tego, jaki mieliśmy w przypadku gry Martwym Królem. Jeden arkusz zasad, rulebook, w którym znajdziemy ponad 50 stron różnych zasad. Zerknijmy szybko na spis treści. Expansion Disclaimer, bohaterowie, Elowen's Grove, nowi bossowie, tryb gry Adrimon przeciwko wszystkim, faza Adrimon i karty przyporządkowane samej Adrimon. A więc układ no w zasadzie bardzo podobny do tego, jaki mieliśmy w przypadku Return to the Valley of the Dead King. Po sczytaniu tego, po analizie, co tu dokładnie jest, będę mógł powiedzieć nieco więcej w trakcie recenzji.
Dodatkowe karty, widzę, że tu mamy dodatkowe karty ras, a więc na przykład Treant, Spiderkin, Pentimony, legendarna, to jest legendarny, to jest, zdaje się, legendarny przeciwnik. No i cóż, trzeba będzie się pewnie z nim zmierzyć. A więc kilka kart ras, kilka kart, które będziemy mogli napotkać w trakcie naszej wędrówki, być może składając, podobnie jak to ma miejsce w podstawowej wersji Adrimon, Forests of Adrimon, pewne elementy, aby uzyskać odpowiednie korzyści, a więc trzeba będzie wykonywać pewne misje, żeby zdobywać relikty, artefakty. Moon Elf, Forest Guardian, no i kolejne karty, które napotkamy na naszej drodze. The Mind Shard, tu mamy jeszcze jakąś broń białą, Ivy Knight, Shroomer, Power Core Widows i na końcu jest Feathered Dragon, rzadka postać. Wydaje mi się, chociaż nie, wcześniej był Golden Dragon, teraz jest Feathered Dragon. Jest to rzadka postać, a więc ta rasa będzie rasą, która powinna być mocniejsza od tych podstawowych i faktycznie spójrzcie, plus 8 energii na starcie, gigantyczny zastrzyk w momencie, gdy ktoś zagra tą postacią. Widzę, że są także dwa arkusze kart, w zasadzie dwie talie kart. Z jednej strony jedna zamknięta w pudełku i tutaj znajdziemy, zdaje się, że talię Adrimon, a więc różnego rodzaju karty, które będzie wykorzystywać Adrimon w trakcie trybu, w którym będzie ona walczyć przeciwko wszystkim pozostałym graczom. I drugi arkusz to będą karty, które trafią do talii podstawowych z Forests of Adrimon i którymi będziemy mogli grać, korzystając również z rozszerzenia. A więc jest to dodatkowy zestaw kart, które dołączą do owych talii. Jak one wyglądają? Zerknijmy na kilka z nich. No, mamy oczywiście te symbole, które występowały także w The Forests of Adrimon. Widzimy, że dosyć, dosyć wysoki poziom przeciwnika. No i cóż, i karty należące do kilku różnych stosów, między innymi także karty wzmocnień. One przypominają to, co mieliśmy w Return to the Valley of the Dead King, czyli na przykład tego typu potężny kombo zastrzyk, podniesienie każdego z naszych parametrów. Inne, które pozwolą na zwiększenie cech, a więc to wygląda niezwykle podobnie. To, co będzie wyglądać inaczej, to są karty, których w The Valley of the Dead King nie było, czyli na przykład z tą oto koszulką, bowiem tego trybu w ogóle w Return to the Valley of the Dead King, jak i w samym The Valley of the Dead King nie było.
Ok, i to są wszystkie elementy, które znajdziemy w pudełku Return to the Forests of Adrimon. Zapraszam do szybkiego podsumowania. Przejrzenie elementów do Return to the Forests of Adrimon stanowiło dla mnie pewnego rodzaju déjà vu. Z prostego powodu zarówno układ elementów, jak i ich lista przypomina wypisz, wymaluj to, co mieliśmy w Return to the Valley of the Dead King. A więc dostajemy nowe rasy, nowe przedmioty, dostajemy nowe postacie, nowych bossów, dostajemy wreszcie talię kart, która będzie wykorzystywana przez złego, mrocznego przeciwnika, jakim w tym przypadku będzie Adrimon, i w zasadzie to wszystko. A więc te elementy wyglądają niezwykle podobnie, ale co istotne, różnią się w detalach, czyli nie będziemy mieli powtórki umiejętności posiadanych przez pewnych przeciwników, nie będziemy mieli powtórki funkcjonowania pewnych kart, które mamy w poszczególnych taliach. A przynajmniej taka jest moja nadzieja, bo z tego, co do tej pory czytałem o tym systemie, to zarówno pierwsza, jak i druga część różnią się zasadniczo nie tyle mechaniką, bo ta pozostała w dużej mierze podobna z pewnymi wyjątkami, o których opowiem w recenzji. Ta różnica polega na detalach, które są zawarte w poszczególnych komponentach, czyli inni bossowie, inne postacie, inne karty, może z wyjątkiem kart wzmocnień, bo te faktycznie wyglądają identycznie. Jakość elementów tradycyjnie na niezwykle wysokim poziomie to jest coś, co wyróżnia serię HEXPLORE it, no wygląda to rewelacyjnie. Mały problem, moim zdaniem, to fakt, że w tym rozszerzeniu nie dostajemy figurki, którą moglibyśmy grać. Bo przypomnę, w pudełku z Forests of Adrimon dostajemy dwie figurki. Ja w trakcie unboxingu mówiłem, że tam dostajemy figurkę Adrimon oraz cytadelę, w której będzie owa Adrimon mieszkać. Ale w praktyce okazuje się, że tamta figurka to nasi bohaterowie, którymi będziemy wędrować po mapie. A więc jeśli któryś z graczy wcieli się w Adrimon, to z jakiej figurki mamy skorzystać, kiedy będziemy grać naszymi herosami? Tego jeszcze nie wiem. Może jest coś, co przeoczyłem, więc na razie nie wyrokuję, ale wydaje mi się, że czegoś tu chyba zabrakło. Choć może być tak, że może Adrimon będzie wędrować inaczej niż Mroczny Król, a więc może tej figurki po prostu nie będziemy potrzebować. O tym jednak opowiem dopiero w recenzji, na którą zaproszę Was w stosownym czasie. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję, zapraszam do sprawdzenia naszych innych materiałów. Zobaczcie też, co mamy na Facebooku oraz na Instagramie. Do zobaczenia następnym razem.